Usiądź wygodnie, z prostym kręgosłupem, z kolejnym wydechem całkowicie się rozluźnij. Zamknij oczy. Oddychaj spokojnie i obserwuj swój oddech. Obserwuj każdy wdech i wydech. Poczuj swoje ciało, które unosi się i opada. Przenieś uwagę do swojego serca. Połóż na nim dłoń. Poczuj jego obecność. Poczuj jego bicie. I zacznij oddychać przez serce. Wdech przez serce, wydech przez serce. Z każdym kolejnym oddechem twoje serce coraz bardziej się rozluźnia. Jeśli pojawią się myśli, po prostu odpuszczaj je z kolejnym wydechem i powracaj do serca. Wdech przez serce, wydech przez serce.
Z każdym oddechem czujesz, jak twoje serce wypełnia się życiem, ciepłem. A z każdym wydechem rozluźnia się, relaksuje się. Zobacz w wyobraźni to, co przynosi ci radość i wdzięczność. Zobacz ludzi, których kochasz, których darzysz miłością. Pozwól, żeby ta miłość i ta wdzięczność wypełniały twoje serce z każdym kolejnym oddechem. Z każdym oddechem twoje ciało coraz bardziej się rozluźnia. I teraz oczyma wyobraźni zobacz, że jesteś teraz nad wodą, nad rzeką lub strumieniem.
Ta woda płynie prosto do twoich marzeń. Stoisz na brzegu, jesteś boso. Brzeg jest piaszczysty, przyjemny. Czujesz dotyk piasku na stopach i powoli zaczynasz wchodzić do wody. Woda jest bardzo przyjemna, ciepła, wspaniała. Płynie delikatnie, łagodnie. Wchodzisz coraz głębiej, stoisz już po pas w wodzie, która obmywa cię. I teraz postanawiasz zaufać. Zaufać tej wodzie, temu nurtowi i popłynąć z nią. Poczuj ten moment. Poczuj tą gotowość. Podejmij tę decyzję. I teraz powoli kładziesz się na tej wodzie, na tej cudownej, ciepłej wodzie życia i pozwalasz jej się nieść prosto w kierunku twoich marzeń. Pozwalasz, żeby cię unosiła. A woda niesie cię z wdzięcznością. A ty czujesz wdzięczność, że woda niesie cię tak gładko, miło, tak cudownie.
Z każdym Twoim oddechem Twoje serce wypełnia się wdzięcznością i zaufaniem. I z każdym wydechem ta wdzięczność i zaufanie rozpływa się po całym Twoim ciele. Płyniesz prosto w kierunku swoich marzeń. Pozostań w tym stanie jeszcze przez kilka oddechów. Powoli wróć do ciała. Poruszaj palcami dłoni i stóp. Odetchnij głęboko. Otwórz oczy. Jak się teraz czujesz? Napisz mi w komentarzu. Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję Ci, że jesteś ze mną. Do zobaczenia.